Na sesję specjalną aukcji, która będzie licytowana w Łazienkach Królewskich w Warszawie, wybraliśmy dla Państwa dwie sztuki dwudenarów wileńskich, litewskich z czasów panowania Zygmunta trzeciego Wazy. Proszę Państwa, moneta drobna, ale wybrana przez nas z kilku przyczyn na aukcję. Przede wszystkim wyśmienite stany zachowania obydwu tych egzemplarzy, potwierdzone notą M S sześćdziesiąt dwa i sześćdziesiąt jeden. Obydwa te dwudenary są z rocznika tysiąc sześćset trzynaście, ale mają w sobie istotne odmiany. Jedną z odmian to widzimy już na tej stronie od razu, patrząc na wygląd pogoni. Jeden z nich ma pogoń z ogonem ku górze, tutaj ogon pogoni zawinięty ku dołowi. Widać, że sam konik tejże pogoni tutaj jest większy, więc no już nie było miejsca, żeby tak wyciągnąć ten ogon. Inna kompozycja, bardzo ten, to przedstawienie tutaj pogoń wypełnia całą powierzchnię tego denara. Na tym ten konik pogoni jest subtelniejszy, ale jednocześnie bardziej zarysowany. Widać wyraźnie obydwie jego nogi tylnie i uniesiony jak u rumaka łeb ku górze. No i właśnie ten ogon. Zupełnie inne wykonanie pogoni. Ale istotniejszą jeszcze odmianę mamy na tej stronie z królewskim monogramem, czyli na awersie. Tutaj, proszę Państwa, przede wszystkim chodzi o koronę nad królewskim monogramem. Tu mamy koronę Klausa, typową, czyli koronę zamkniętą, najczęściej spotykaną na tych dwudenarach. Natomiast ten dwudenar oferowany pod numerem dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt sześć ma koronę aperta. Taka nasadzona korona zupełnie innego wyglądu, czyli bez tego pałąka zamykającego ją u góry. Jedynie mamy tutaj obręcz na dole i idące ku góry jej ozdobniki. Korona Klausa, korona aperta. Dwie sztuki dwudenarów tysiąc sześćset trzynastego roku na aukcji wiosennej dwudziestego drugiego roku i na sesji premium z licytacją w Łazienkach Królewskich. Zapraszamy serdecznie.